Skąd dokąd jedziecie dzisiaj kolejami śląskimi?
Jedziemy z Będzina do Bielska-Białej, wejść na górę. Będzie bardzo fajnie, na Szyndzielnię. Kolega nas zaprasza.
Czy często jeździcie pociągiem?
Teraz tak, bo my mieszkamy daleko od siebie, więc pociąg koniecznie musi, jeśli chodzi o podróż.
No i co najczęściej robicie, jadąc pociągiem? Czym się zajmujecie?
Ostatnim razem, jak jechałem pociągiem 6,5 godziny, obejrzałem cały sezon serialu i w sumie zleciało mi bardzo szybko. Też znajomego miałem ze wsi, przez którą jechałem, to mi pizzę podrzucił, więc była bardzo przyjemna podróż koleją.
Ale to nie były koleje śląskie 6,5 godziny, w to nie wierzę.
Nie, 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 to nie były tylko śląskie, ogólnie po całej Polsce raczej.
No dobrze, a jak oceniacie nasz pociąg, pociąg Kolei Śląskich dzisiaj?
Bardzo estetyczny, czysty. I bardzo chciałbym podziękować pani, która jechaliśmy z Będzina do Katowic i okazało się, że kupiliśmy bilety na dzień jutrzejszy i pani nam bardzo pomogła, gdzie faktycznie u niej mogliśmy kupić, a w internecie już był problem, bo już bilety, że tak powiem, po czasie. Więc akurat pani była bardzo pomocna, no i wiadomo, no nie robiła nam problemów, gdzie mogłaby nam robić problemy, że no brak aktualnego biletu.
Ja ogólnie to nie jestem stąd, więc akurat kolejami śląskimi mam okazję jechać chyba w sumie pierwszy raz.
I jak oceniasz pierwszy jazd koleją śląską?
<laughs> Nie, no jest w porządku.
Mi bardzo zaimponowały kubełkowe siedzenia, bo w większości foteli w pociągach polskich no płaskie na księdza, że tak powiem, kąt 90 stopni, a tu mamy faktycznie wygodę i komfort jazdy.
No dobra, a jest coś, co byśmy mogli poprawić? Coś, co byśmy mogli jednak jeszcze zmienić?
O, tutaj pan bardzo fajnie podpowiada, że zawsze był prąd w gniazdku. Fajną by też opcją było, często ludzie nie mają ze sobą ładowarek, też mi się to często zdarza, że nie mam nigdzie ładowarki pod ręką, albo mam gdzieś faktycznie głęboko w bagażu, ale nie ukrywajmy, że bardzo często gdzieś się zdarzają kable już typowo do ładowania, no i ukrywam, że to też byłyby fajny plus. A tak to raczej no bez zastrzeżeń, ewentualnie no jakaś mini światełka, bo też wiadomo, jak się w nocy jedzie, pociąg gdzieś tam cały oświetlony, przyjemniej byłoby, jakby ten pociąg gdzieś tam przyciemniony był, że tak powiem, na małe światełko.
A jak myślicie, dlaczego ludzie obecnie tak często wybierają kolej? Jaka jest przewaga kolei nad transportem takim tradycyjnym?
No na przykładzie Katowic, skąd jedziemy, no nie ukrywajmy, że są naprawdę gigantyczne korki. Ja osobiście mieszkam od Katowic około 10 km, w okres świąteczny zajmował dojazd 2 godziny. Więc jeżeli chodzi o Katowice, dużo moich znajomych tam studiuje, pracuje, rezygnuje z drogi samochodem, wybiera raczej komunikację miejską, pociągi, no bo ciężko, żeby w pociągu był korek tak naprawdę. Też wiadomo, no trudne sytuacje czasami na drogach są, atmosferyczne, ale raczej nie ma wielkich opóźnień. I tym bardziej, że w tych czasach, nie wiem, czy kiedyś też tak było, ale że jeżeli jeden pociąg nam się opóźnia, a mamy przesiadkę, wystarczy tak naprawdę zagadać konduktora, że taka sytuacja jest, na pewno nam pomoże, czy załatwi inny, czy tamten na nas poczeka. Więc jest to dużym plusem Kolei Śląskich. <laughs>